Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dziś postanowiłem odchwaścić już tą pszenicę, pszenicę, kukurydzę. Mamy tutaj sporo samosiewów, przede wszystkim rzepaku, ale i tak jak widzicie, rzodkiew się trafia. Pole to właśnie jest takie, że no jest problem tutaj rzodkwią, z krzyżowymi ogólnie, także nie chcemy tutaj rzepaku nader często siać. Stąd też yy, taka decyzja. Yy, czym jadę, to za chwileczkę powiem, wejdę do kabiny, wtedy wam poopowiadam co i jak. No mamy tu również inne siewki chwastów, zobaczcie, także no już zabieg, zabieg jest jak najbardziej pożądany. Kukurydza wygląda następująco. Zobaczcie, jaki tutaj mamy korzeń. O, od zegarka mamy dwa, cztery liście. Także idealna faza na y, tego typu zabieg. Widać, że tutaj też są przypalenia po, pewnie po, po R S M-ie, który, który wylewałem. No co prawda podczas deszczu, ale tego deszczu być może nie było aż tak, mm, tak dużo. Stąd też takie małe, małe, ale to pierwsze liście. Także myślę, że to nie ma większego znaczenia. Kukurydza wygląda bardzo ładnie. Równe wschody. Oby teraz coś na to popadało. Chociaż wiecie co, no nie będę ukrywał, co wam mam powiedzieć. O, wilgoci jeszcze tutaj, wilgoci jeszcze tutaj mamy. Także nie ma co przeżywać z deszczem, bo naprawdę w tym roku e, wilgoci deszczu jest, e, jest naprawdę pod dostatkiem. Mamy i rumianki. E, są takie place. O, myślę, że no nie widać, nie widać, nawet nie ma co pokazywać. Są takie place, gdzie, gdzie są większe zagęszczenia, przede wszystkim tej rzodkwi. Stąd też, stąd też no, decyzja, żeby, żeby już, już jechać i nie, nie ma na co w sumie czekać. Nie ma na co czekać. Ja zakładam kamerkę, lecimy i za chwilę wam powiem co, gdzie i za ile. Ciach. Dobra, i lecimy z tematem. Automatykę belki włączamy i lecimy. Specjalnie tutaj tak w cieniu stanąłem, żeby nie na słońcu, bo też nie będzie może zbytnio widać. O, i lecimy sobie. Słuchajcie, jeżeli chodzi o <clears throat> produkty, jakie tutaj stosuję, w tamtym roku też tak podeszłem do odchwaszczania, więc i ten rok nic nie zmieniam, tylko, tylko lecę tym samym rozwiązaniem, a mianowicie zero sześć Mustanga plus zero siedem Nikosaru, czyli Nikosulfuron plus dwa cztery D plus Florasulam, taką mieszaniną.
Jeżeli chodzi o dwuliścienne, to tutaj dwa cztery D Florasulam zrobią, zrobią robotę. Jednoliściennych nie ma aż tak dużo, chociaż no mam kolejne dwie działki, gdzie jest sporo samosiewów w jednym pszenżyta, a w drugim no jest, jest problem z perzem. Tam też będę do, dodawał rimsulfuron, żeby wspomóc Niko i no i zwalczyć ten perz, przede wszystkim zwalczyć też perz, ale i tych dwuliściennych jest, jest ich sporo, naprawdę jest ich sporo, nie ma co y, tutaj w bawełnę owijać, bo tak, bo tak też jest. Y, Zabieg przy tych dawkach, co powiedziałem, y, wyszedł mnie dokładnie siedemdziesiąt dwa osiemdziesiąt brutto. Przy tych dawkach tak, przy tych dawkach, co, co wam przed chwilą powiedziałem, czyli zero przecinek sześć Mustanga i zero przecinek siedem nikosulfuronu. No wiadomo, tam gdzie rimsulfuron dojdzie, no to te dwadzieścia trzydzieści złotych trzeba, trzeba będzie jeszcze doliczyć, no ale to niewielki areał, bo raptem ośmiohektarowy, także nie, nie są to jakieś wielkie koszty. No i takie, takie rozwiązanie przy no dosyć niskim koszcie, a efekt jest naprawdę bardzo dobry. Jeżeli w tamtym roku się sprawdził, to czemu też w tym? No przede wszystkim, no co, no dwuliścienne, no to no, no wiecie, no, no to, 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 tu nie, tu nie, nie ma, nie ma żadnej, a nie odkryłem żadnej Ameryki. Sprawdzona, e, sprawdzone rozwiązanie, można też stosować w zbożach, także spokojnie, czy, czy przytulie, czy, czy rumiany, czy samosiewy rzepaku, czy, e, czy chabry, czy, czy maki, to wszystko, wszystko tym, tym zabiegiem tutaj sobie zniwelujemy. No a jeżeli chodzi o jednoliścienne, typu, nie wiem, samosiewy zbóż, czy, czy też jakaś, jakaś miotła, czy też inne uciążliwe chwasty, no to tutaj za to odpowiada e, nikosulfuron, sulfonylomocznik, ale, ale skuteczny właśnie w uprawie kukurydzy pod, pod względem walki z jednoliściennymi. Taki zabieg naprawdę nie ma co za bardzo się pchać w jakieś koszty, skoro, skoro działa, to postanowiłem, że nie ma co kombinować, tylko, tylko trzeba jechać tym, tym co jest naprawdę sprawdzone i przede wszystkim, przede wszystkim działa. Bo tak jak powiedziałem, no to pod dwuliścienne to żadna Ameryka, sprawdzony produkt i tyle. I naprawdę tyle i aż tyle. Podjadę właśnie jeszcze na inną działkę, to wam pokażę, jak tam wygląda. Tam jest dużo więcej samosiewów, przede wszystkim pszenżyta. I dzisiaj też zakończamy to kukurydzę. Zostanie tak na dobrą sprawę co? No rzepak do, do ponownego mm, zabiegu. No przede wszystkim będziemy, będziemy go ochraniać przed, przed yy, Pryszczarkiem, bo to taki główny zabieg, no ale i, i wiadomo, można, można to powiedzieć, że to jest dodatek, chociaż tak jak już wcześniej mówiłem, tu są, tu są w naszym gospodarstwie już od, no, od x lat stosowany zabieg na opadanie dzielony na dwa, znaczy dzielony na dwa. Może nie tyle co dzielony na dwa, tylko zabieg na płatka jest, jest robiony w dwóch, w dwóch zabiegach. O, i tyle tego. To już tak trzymajmy i na razie, na razie tu stawiam kropkę. No i, no i tyle, no co, cóż więcej tutaj ja mogę wam opowiedzieć o, o tej kukurydzy, skoro wschody są naprawdę, naprawdę dobre. Z zachwaszczeniem zaraz sobie poradzimy, mam nadzieję, że tutaj kamerka oddaje. Zobaczcie, jakie jest zagęszczenie. I to jest przede wszystkim głównie, głównie tutaj rzodkiew wyskoczyła. No ale poradzimy sobie z tym. I tyle. Widzimy się i słyszymy na kolejnej działce. I to, o czym mówiłem, czyli działka, gdzie jest no spore zachwaszczenie i to samosiewem pszenżyta, bo tu przed plonem pszenżyto, ale myślę, że to rozwiązanie spokojnie sobie poradzi. No aż tak dużo nie ma, chociaż są takie miejsca, gdzie, gdzie naprawdę jest, jest zagęszczenie, ale tak jak powiedziałem, to nie jest, to nie jest większym problemem. W kukurydzy spokojnie sobie yy, moje rozwiązanie za siedem dych poradzi, poradzi z tym. Tu ten dołek mamy znowu też więcej, więcej dwuliściennych. Jest dużo też yy, bylicy. Kamerka coś mi się zbiesiła i odmówiła posłuszeństwa, ale na szczęście zaczęła znowu współpracować. E, tak jak mówiłem, tam na tym zagłębieniu było więcej, więcej dwuliściennych. Wygląda i tak to bardzo dobrze. Tutaj mamy no taki typowy, typowy piach. Zobacz zresztą kupa tuman kurzu za mną. O, świata nie widać. No ale cóż. I takie działki też jakiś zysk przyno- przyniosą. No i tak króciutko. Dzisiaj dosłownie, dosłownie kilka, kilka zdań. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.